A co ty rąbiesz drewka?
Co? Nie, ja jemu przysługowałem.
Drewka rąb...
No, a, a co to ja, kurwa, twój służący jestem?
A ja chcę, żeby...
A czemu ty, kurwa, kiedy ty się, kurwa, wy, wykąpiesz się?
Przepraszam bardzo, nie służący, ale chcę...
Ja nie jestem, kurwa, twoim sługą.
Ale chcę, żeby pokazał dla ludzi, jak kurwę robię drzewa.
Papa, papa, papa.
Ale on pokazywał już przecież jak rąbie.
Nie.
Tak.
Nie.
Palca mał.
Mam pokazać?
Patrz, ma nią rąbał. No.
No i zobacz.
No. No.
A ty...
No.
A on wybrał jakiś pieniek najtwardszy.
Tak, o.
No.
To najtwardszy pieniek jaki chyba był. Z czego to pieniek? Z dębu?
Nie.
A z czego? Ol, olcha.
Nie. Orcha. To jest największy pieniądz.
Tak, na mnie.
Gdzie, gdzie naj...
Drzewo.
I co? I co?
No i nic porąbię całe.
No. Teraz odwrotnie powinieneś. Tym obuchem. Tylko słabo się wbił chyba. Dobrze mówię, Krzysiek, czy nie?
Co?
Powinien obuchem teraz, jak się wbiło? Umie rąbać i drzewko umie rąbać i co innego umie rąbać. O, no do...
A, nie trafił.
No bo się zemkło, je- a ty się śmiejesz. No.
A to mam płakać?
No nie, no toż lepiej się śmiać niż płakać. Teraz trafi.
Nie.
Trafi.
Nie.
I co?
To niech robię.
No tak.
Nie trafił.
No bo to cienki już ten, to ciężko trafić.
Bo palce odrobię.
No palca lepiej nie odrąbać.
Lepiej uciekać. Nie tra- A powiedziałem, że nie.
No bo wykrakałeś.
Ześlizgnęło się.
Wyśliznęło się właśnie.
O!
No. Dobra, porąbane już.